Hej kochani, jest piątek, 16 maja i dzisiaj przychodzę do Was z nowym reading vlogiem. Ogólnie plan jest taki, aby trwał on tydzień, ale możliwe, że przeciągnie się do dwóch. Zobaczymy. W każdym razie będzie się działo, bardzo dużo mam planów na najbliższe tygodnie, a pierwszym z nich już w ten weekend jest wyjazd firmowy, urodziny firmy, w której pracuję. Tak więc może uda mi się nagrać jakieś przebitki. Jedziemy nad jezioro, będziemy świętować, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za tydzień biegnę w biegu firmowym w sztafecie na 5 km i jestem tym całkiem podekscytowana. Raczej się nie stresuję, ale to dobrze. No i zobaczymy. Tam też może się uda. Na pewno się pochwalę wynikami, na pewno dam znać, jak mi poszło. A oprócz tego, może jakiś wypad w góry z narzeczonym albo jakiegoś grilla zrobimy. Zobaczymy. I oczywiście książki. W tym vlogu będę czytać dwie. Pierwszą z nich jest Magia spod lady. Już ją zaczęłam, jestem na 57 stronie. I drugą książką jest Córka dymu i kości. Ją również zaczęłam. Tutaj już nawet jestem za połową, bo jestem na 197 stronie. Aktualnie nie planuję zaczynać nic nowego, bo nie mam na to czasu za bardzo. W każdym razie mamy tutaj te dwie książeczki. Później przyjdę z update'em i opowiem Wam więcej o książkach i o moich pierwszych odczuciach. No, w przypadku Córki dymu i kości to już będę miała coś więcej na jej temat do powiedzenia. W każdym razie tak, z update'em przyjdę później. A jeszcze z ciekawych rzeczy. Kilka dni temu skończyłam nagrywać innego reading vloga, w którym czytałam książkę 3,5 śmierci w Happy Valley. W tym vlogu pokazywałam cały proces czytania i podejmowania decyzji, czy chcę tą książkę objąć patronatem. Jeśli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to zapraszam Was na niego. Już powinien być na kanale, bo planuję dodać go wcześniej, przed tym vlogiem. Tak więc zapraszam. Mam nadzieję, że spodoba Wam się i będziecie się dobrze bawić oglądając go. A teraz już nie przedłużajmy i zapraszam do oglądania. Przychodzę z pierwszym update'em. Zaczniemy od książki Magia spod lady. Tak jak mówiłam, jestem na 57 stronie i jak na razie mogę powiedzieć, że trochę długo się rozkręca, ale nie ma w tym nic złego, bo widać, że autorka, zanim rzuci nas wir wydarzeń, chce przedstawić świat. Sama koncepcja bardzo mi się podoba. Mamy wielką bibliotekę z zakazanymi książkami, które są tylko dla elit. Główna bohaterka, Kela, Jest typową książkową introwertyczką. Jest cicha, zamknięta w sobie i trochę zgryźliwa, ale widać, że pod tym pancerzem kryje się naprawdę ciekawa postać. Na razie nie jest jakoś szczególnie łatwa do polubienia, ale dajmy jej czas, myślę, że jeszcze się rozwinie. No i jest oczywiście Kaz, jej roślina asystent, który jest dosłownie gwiazdą tej książki. Ja przeczytam 57 stron, a już mogę powiedzieć, że w postaci Kaza jestem zakochana. Kaz jest bardzo zabawny, bardzo emocjonalny i wprowadza naprawdę bardzo fajną atmosferę do tej książki. Czuję, że ta historia dopiero się rozkręca, jeszcze nie działo się zbyt wiele, więc też nic więcej na jej temat nie mogę powiedzieć. Jak na razie zaznaczyłam sobie dwa znaczniki. Mogę Wam przeczytać, bo ja się bardzo utożsamiam z nimi. To nie tak, że nie lubiła ludzi, po prostu książki lubiła bardziej. I drugi cytat, który mnie oczarował. Wiele lat temu zniknęły jej amarantowe piegi i niebieskie kucyki, a w zamian zyskała dyplom bibliotekoznawstwa i pakiet skłonności aspołecznych. A że ja też mam wrażenie, że wraz z dyplomem uzyskałam pakiet zdolności aspołecznych, to ja i Kela mam wrażenie, że jesteśmy bardzo podobnymi do siebie <laughs> bohaterkami. Zżyłam się z nią. Czytam 57 stron i zżyłam się z tą zamkniętą w sobie, zgryźliwą bohaterką. Jak na razie książka jak najbardziej na plus, bardzo mi się podoba. Czuję, że jeszcze wiele przed nami i będzie się jeszcze działo. A na razie to tyle. Drugą książką, którą czytam, jest Córka dymu i kości. Tak jak mówiłam również wcześniej, jestem na 197 stronie i jest to książka, którą czytam w ramach wyzwania 12 książek w 12 miesięcy. Jeśli jeszcze nie słyszeliście o tej książce, jest to urban fantasy, której akcja toczy się w Pradze. Albo zaczyna się w Pradze, byłoby lepszym określeniem. Główna bohaterka, Karu, jest niebieskowłosą artystką, która po szkole zbiera zęby. Dosłownie. Robi to dla swojego opiekuna, Chimery, i jest to oczywiście świat magiczny, gdzie każde życzenie ma swoją cenę. Powiem Wam szczerze, jest to książka, gdzie trudno powiedzieć o tym, co się dzieje, unikając spoilerów, ale musicie wiedzieć, że dzieje się i to naprawdę sporo. Totalnie kupił mnie klimat tej książki. Magia, zaklęcia, magiczne istoty, dziewczyna, która nie do końca sama wie, kim jest. W ogóle Karu to postać, którą polubiłam. Cała jej relacja z tym magiczną częścią społeczeństwa jest też bardzo wyjątkowa. Bardzo podoba mi się sposób przedstawienia jej jako takiej, wiecie, buntowniczej dziewczyny. No i do tego dochodzi Akiwa, bohater, który w teorii powinien być jej wrogiem, ale sprawy układają się nieco inaczej niż powinny. Czytam dalej, zarówno Córkę dymu i kości, jak i Magię spod lady. Przyjdę z kolejnymi update'ami później, a na teraz to tyle.
Jestem już za połową i naprawdę zaczynam rozumieć, dlaczego ta książka nazywana jest Cozy Fantasy. Cała historia jest tak niesamowicie urocza, tak dobrze mi się ją czyta, tak bardzo uwielbiam te wszystkie postacie, które zostały nam przedstawione. Naprawdę wszyscy są tu wyjątkowi. Ela, główna bohaterka, powoli zaczyna się otwierać. Cały czas jest nieco nieprzystępna i zamknięta w sobie, ale widać jej przemianę, widać, że coraz chętniej spędza czas z ludźmi, coraz chętniej wraca do przeszłości, coraz chętniej wszystko. <laughs> Po prostu widać przemianę tej bohaterki i naprawdę bardzo mi się to podoba. No i Kaz, czyli roślinka, o której już Wam mówiłam, jest cały czas tak samo zabawny, tak samo emocjonalny. Jest po prostu, nie będę ukrywać, moim ulubionym bohaterem tej książki. Jest mądry, refleksyjny i ma ogromny wkład w przemianę Kelly. Nie ukrywam, że chciałabym mieć takiego Kaza w życiu. No i najważniejsze, bardzo podoba mi się, najważniejsze, no może nie najważniejsze, ale równie ważne, bardzo podoba mi się wątek magii zakorzenionej w naturze. Nie będę mówiła nic więcej, jeśli chcecie się dowiedzieć, koniecznie sięgnijcie po tą książkę. Ale tak, magia jest obecna, obecna cały czas i tak jak już powiedziałam, bardzo mocno związana z naturą. Jeszcze z ciekawych rzeczy, co 10 stron mam ochotę na bułeczkę cynamonową, a wszystko za sprawą jednej z bohaterek tej książki, która piecze bułeczki cynamonowe. Jezus, ja naprawdę nie mogę czytać książek, w których są opisy jedzenia, bo ja robię się automatycznie głodna. Pomijając, mamy tutaj też klimat małej społeczności, bo wszystko dzieje się na wyspie, więc mój ulubiony wątek, małomiasteczkowy klimat. No tutaj nie małomiasteczkowy, no ale wiecie, jedna społeczność, jedna wyspa, ludzie, którzy się znają od zawsze, no, więc uwielbiam ten motyw. Mój jedyny zarzut tej książki to chyba tempo i fakt, że wszystko co się dzieje, jest zbyt idealne, w sensie bardzo łatwo rozwiązują każdy problem. Wszystko jest bardzo miłe, wiecie, brakuje takiego napięcia i no, żeby coś się w końcu zadziało. Jak na razie jestem za połową, bardzo mi się podoba i będę przychodziła z kolejnymi update'ami, albo jeśli uda mi się jakoś w tym tygodniu ją przeczytać, to przyjdę już z podsumowaniem. Co do drugiej książki, którą czytam w tym vlogu, czyli Córka dymu i kości, nie przeczytałam nic od zeszłego update'u.
Ciężko mi z nią idzie. Prędzej właśnie sięgałam po Magię spod lady niż po tamtą książkę, co nie znaczy, że mi się podoba, bo podoba mi się bardzo. Dużo się działo w ostatnim czasie, więc po prostu potrzebowałam książki, z którą miło bym spędziła czas i byłaby lekka. No i właśnie taka była książka Magia spod lady. Mniej chętnie sięgałam po Córkę dymu i kości. Mniej, bo nie przeczytałam nic, ale nie dlatego, że mi się nie podobała. Bardzo mi się podoba i wrócę do niej prędzej czy później, tylko myślę, że najpierw przeczytam Magię spod lady. Przychodzę już z ostatnim update'em czytelniczym w tym filmie i zacznijmy od książki Magia spod lady, którą udało mi się skończyć. I co ja mogę na jej temat powiedzieć? To była naprawdę urocza książka, <laughs> urocza historia i no po prostu definicja cozy fantasy. To jest książka z gatunku tych, które na siłę nie tworzą konfliktów. Wszystko, co się wydarzyło, było właściwie tłem dla relacji i atmosfery, jaka panuje w tej książce. Chociaż nie ukrywam, że jeśli już coś się działo, to bardzo łatwo było rozwiązywane. Wszystkie problemy były rozwiązywane właściwie w kilka sekund. Brakowało mi trochę napięcia i takiej niewiadomej, co się wydarzy, a ta książka tego nie dostarczyła. Największym plusem tej książki zdecydowanie był Kaz, czyli gadająca roślinka. Już trochę na jej temat mówiłam, więc utrzymuję, był cudowny. Oczywiście klimat małej społeczności, bo miałem małe miasteczko, to już uzgodniliśmy, nie jest dobra nazwa, małej społeczności, bo jest to mała wyspa, na której wszyscy się znają, wszyscy są bardzo wścibscy, ale bardzo pomocni i przyjacielscy. Czego innego mogliśmy się spodziewać po cozy fantasy. Mamy tutaj skrzydlate koty, mamy tutaj konie morskie, tak to się nazywało? Chyba tak. Mamy tutaj magię osadzoną w naturze. Mamy... No bardzo była ona urocza. No naprawdę była to bardzo urocza książka. No i najważniejsze, motyw książek, który również jest tu obecny, ponieważ główna bohaterka jest ogromną książkarą, nazwijmy to tak. I naprawdę jej miłość do książek jest widoczna. I to powiedziałabym nawet, że bardzo. Czy jest to idealna książka? No nie, ale czy pozostawia czytelnika z takim ciepłem w środku i naprawdę miło z nią można spędzić czas?
Tak, ode mnie ogromna polecajka, tylko tak jak mówiłam, bądźcie gotowi, że nie jest to książka pełna akcji, a raczej skupiamy się na relacjach i atmosferze. Kolejną książką, którą skończyłam, jest Córka dymu i kości. Bardzo mi się podobała. Był to naprawdę urban fantasy z duszą. Żałuję, że dopiero teraz po nią sięgnęłam. Na pewno będę kontynuować tę serię. Nie wiem, czy już, bo mam trochę książek, które chciałabym przeczytać przed nią, ale tak prędzej czy później sięgnę po kontynuację tej książki. Niby mamy tutaj klasyczne motywy, czyli zakazaną miłość, magiczny świat, magiczne istoty, ale autorka pisze o tym wszystkim w taki sposób, że mamy wrażenie, że czytamy coś nowego. Ja w każdym razie takie wrażenie miałam. Chociaż spotykaliśmy się z motywami, które znamy z literatury i z którymi spotykamy się bardzo często, to w tym przypadku zostały pokazane naprawdę w oryginalny sposób. Nie ukrywam, że główny bohater, w sensie Akiva, czyli no główny bohater, był trochę jednowymiarowy. Nie był jakiś wybitnie świetny, nie polubiłam go jakoś szczególnie, ale mimo wszystko no nie mogę o nim powiedzieć złego słowa. Chociaż, no nie, wiecie co, jednak mogę. Nie polubiłam go. Znaczy, no nie tak, że zniszczył mi przyjemność czytania tej książki, ale po prostu był bohaterem, który był mi obojętny. Co jest dziwne, bo na nim w dużej mierze skupia się ta historia, a on był mi obojętny. Bardzo lubię Karu. Naprawdę, jest to dziewczyna z charakterem, jest to dziewczyna, która walczy o swoje, jest to dziewczyna, która o sobie nie wie zbyt dużo, ale robi wszystko, żeby się dowiedzieć. Jest wycofana, ale jest świetna. Naprawdę. Ma wady, ale jest cudowna. Jest autentyczna i naprawdę bardzo polubiłam Karu. Nie mogę tego samego powiedzieć o Akiwie. Niestety, ale no nie możemy mieć wszystkiego. To wszystkie książki, które przeczytałam w tym vlogu. Dużo się działo u mnie prywatnie, nie miałam za bardzo czasu nagrywać, więc zobaczyliście tylko jakieś przebitki z tych wydarzeń, które miały miejsce. Tak czy inaczej były to dość pracowite tygodnie w moim życiu, czego można nie było widać w tym vlogu, ale tak, tak było. To chyba tyle. Jeśli podobał Wam się ten film, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby niczego nie przegapić. Dajcie znać, czy czytaliście w ostatnim czasie coś ciekawego i bardzo Wam dziękuję za oglądanie.